Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować najnowszy model Mio, model osiemset dwanaście. O jego zaletach opowiem Wam w samochodzie. Model osiemset dwanaście. Kompaktowe urządzenie, które jest gotowe do działania od razu po podłączeniu. Pogoda jest piękna, ale warunki jazdy naprawdę trudne. To właśnie w takich warunkach dochodzi do sporej ilości zdarzeń drogowych. Mając kamerę, wszystko macie pięknie nagrane. Kamera rejestruje obraz w sześćdziesięciu klatkach, przez co odtwarzanie jest płynne, a jakość nagrania naprawdę bardzo wysoka. Wbudowany G P S informuje kierowcę o pomiarach odcinkowych. W Polsce ciągle przybywa odcinków, gdzie ta prędkość jest mierzona. Oprócz tego informacja o fotoradarach również pojawia się na urządzeniu. Ponadto posiada system Night Vision. Bardzo przydatna funkcja, tym bardziej, że w okresie jesienno-zimowym bardzo szybko robi się ciemno. A tak zapis jest czytelny. Oprócz tego tryb parkingowy, inteligentny. To znaczy zostawiamy samochód na przykład pod wyciągiem, ktoś w niego uderzy, no i macie to wszystko zarejestrowane na swojej kamerze. Bardzo fajna funkcja.